Miejsce, w którym można zostawić swoje życzenie na takich drewnianych tabliczkach. Jest długopis, jesteśmy przy świątyni i jak tu zostawimy, to ma się spełnić.
Najlepiej napisać po chińsku, czyli tak jak ja piszę na co dzień.
Tak, po prostu ciebie się nie da rozczytać. Powiem Wam, że czekałam na tą maczę, a najbardziej smakuje mi jednak ta z Warszawy. Ta jest dla mnie za mocna, nie mogę się doczekać powrotu do mojej ulubionej maczarni. No?
To ja nie wiem, jak co to ma znaczyć. Ja, początkujący influencer, mam ci wszystko mówić? Co to za robota w ogóle?
Tak.
A no to wiadomo już nie od dziś.
Bez ciebie.
Już nie musisz tego powtarzać.
Pokażę Wam, bo przed restauracjami są takie inspiracje talerzy, które można wybrać w restauracji. I powiem Wam, że one dokładnie tak samo wyglądają, kiedy je zamówimy, identycznie ułożone. I ja powiem Wam, co nie, że to jest najlepsze, co może być, bo my
No. Bo ja nie chcę nigdy czytać i skąd ja mam wiedzieć, jak to wygląda? To nie wygląda dobrze, te plastiki, to prawda, ale przynajmniej jak ktoś człowiek pewnie przyzwyczai do tego, to już od razu wie, co potrzeba.
to nie wie... Nie, my czasami w Polsce się zastanawiamy, jak dane danie będzie wyglądało. I jak widzę coś takiego, no to od razu wiem, czy ja to chcę zjeść, czy ja tego nie chcę zjeść, czy może coś innego bardziej przypadło mi by do gustu. Ale dziwne jest to, że oni nawet napoje pokazują, nawet jak wygląda woda, zaraz wam pokażę.
Jeśli kupimy coś w sklepie i jakieś są żel, zdjęcie jest na opakowaniu, one się niczym nie różnią od tego zdjęcia. Nawet na zdjęciu opakowanie miał ten sam rozmiar, co na opakowaniu.
Moi rodzice prowadzili dom weselny i całe dzieciństwo im tam pomagałem. No i zawsze moja mama jakby dużo sałatek robiła i musiały być, no bo jest wesele, stół musi być zastawiony, tego oczekiwali klienci i cała polska kultura i w sumie do dzisiaj tak jest. Więc ja jej całe życie mówiłem, plastikowe. I co? Proszę, odkryłem w Japonii plastik. Nakryć z górą sałatkę, tak.
Tak, oni i tak tego nie jedzą, a widzą, że na stole jest. Ty byś miał mniej roboty.
Ile zaoszczędzone, ekologii ile.
<laughs>
To jest rozwiązanie tam.
Muszę Wam to pokazać, bo długo zastanawiałam się, co to jest mrożone owoce i bęk. Podchodzicie do takiej maszyny, wkładacie do środka i ona Wam na miejscu robi smoothie. To jest tak dobre. Ja się pytam, dlaczego takich rzeczy jeszcze u nas nie ma. Zwłaszcza, że to jest w sieciówkach, w 7-Eleven. I mówię Wam, obłędne.
Kotku, chodzi unikalny Pokémon, najsilniejszy. Nie, kotku, każdy musi Pokemona dobrać na swoje odzwierciedlenie, bo każdy ma inną moc. Ty chyba nie oglądałaś, nie wiesz, o co chodzi. Ja ci proponuję tego. Uważam, że ten do ciebie najbardziej pasuje.
Dlaczego jakaś kaczka?
Kto wie, ten wie. Ta kaczka jest najbardziej odpowiednia dla ciebie. No.
Kaczka? Wiecie, co mnie tutaj najbardziej zaskakuje? Fakt, że na ulicach nie ma żadnego śmietnika. I generalnie możesz podejść do sklepu i przekazać swoje, że tak powiem, śmieci do wyrzucenia i każdy ci to wyrzuci. Natomiast nie wiem jak wy, ale ja po prostu mam coś takiego, że to są moje śmieci i jest mi totalnie głupio, żeby wejść do sklepu jakiegokolwiek, nawet gdzie tam nie kupiłaś, dać to i proszę mi to wyrzucić, że wiecie, po prostu mi to strasznie brakuje tego i tak się czuję totalnie głupio i tylko chodzimy z takimi rzeczami w rękach, chociaż oni nie mają aż takiego problemu, ponieważ oni nie jedzą, nie piją na ulicach.
Jeśli są takie knajpki, które są otwarte, no to od razu ci pani mówi, z której strony masz stanąć i tam masz wydzieloną strefę, że możesz to szybko zjeść i wtedy możesz iść na ulicę.
A wiecie, co mnie najbardziej dziwi? Że faceci noszą tutaj torebki. Prawie wszyscy.